Pączek już ten.
Kurwa.
Po prostu jestem kurwa.
Kurwa!
Ej, jak jest?
Cześć, leci ekipa WK z tej strony, na kanale Kuchnia Co Chcesz. Chłopaki zrobili to, my zrobiliśmy flabera, mamy ciastka ze Squid Game i teraz...
Ale ciebie nie było, potwierdziliśmy też teorię strun.
Yy,
Równoległych rzeczywistości, także wiesz. Nie ma tego złego.
Przekaż dalej.
czy, czyli to wszystko i więcej na kanale Kuchni.
Straty są, ale są też korzyści. Tak.
Proszę, szpilkę macie.
A dzisiaj będziemy na czas y, wycinali ciacha ze Squid Game. Coś takiego. No, Saker już niestety ma spoiler. Jeszcze nie obejrzał.
Nie mam.
Ja nie zamierzam oglądać, bo uważam to za słaby serial.
Yy... Zobaczymy.
Więc jest też git.
Mi się podobał. Skończyłem wczoraj. Już tak wymęczyłem. Ty, ostatni odcinek.
Lepiej tak zrobić.
Mówię, kurwa, Kaja, musimy już dzisiaj dokończyć. I wiesz, w końcu trzeciego dnia, ostatnie 20 minut. I zaskoczył, zaskoczyła mnie jedna rzecz. Zaskoczył cię trochę ten serial pod koniec?
Nie.
Totalnie wszystko przewidziałeś.
Nie.
Jedziemy z ciachami.
Dobra, panowie, to zagrajmy tak jakby może o pierwszeństwo wyboru, który chcemy wzorek.
Okej.
Ale z tego...
Ej, Papier kamień.
No, ale tak myślę, że żaden z tych wzorków nie jest prosty.
Daj Sakerowi, nie dałeś.
No.
Yy, w jaki sposób, y, jak ja wygram, to mam pierwszeństwo wyboru?
Tak, jak wygrywasz, to pierwszy wybierasz.
Dobra.
I jakoś tak polecimy dalej.
Dobra. Dobra.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra, aha.
Ja z Sakerem wygrałem na pewno.
A kamień papier, bo tylko my daliśmy, wy nie.
Nie, jeszcze raz.
Czyli my wygrywamy z Pączkiem póki co.
No tak.
Daliście nożyce.
Nie no nie.
Miał być kamień papier.
Tak, bo on was rozwalił, on was rozwalił, a ja jego rozwaliłem.
Nie, gramy w kamień papier miało być. Oni dali nożyce.
A, no. A wy nielegalne daliście.
No, no to git. No.
To ja wybieram ee, serce.
No to już sobie bierz się.
A teraz kto wybiera saker?
Kwadrat.
No właśnie.
Dogrywka. Raz, dwa, trzy. Ty wybierasz.
To ja trefla wybieram.
Dobra. To jak gwiazdka.
Yy, czyli jak jak
Czyli zajebiście, kurwa.
Kurde, ostatni, ale jaka była mała szansa, że ostatni będziesz wybierał, co?
ty jak w serialu. Ty jak z gwiazdką masz jak w serialu.
50%. Albo będzie, albo nie.
Mm. Yy, wiecie...
Nie, a nie, był dobra, sorry, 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 sorry.
Ej, nie będziecie kropkować stoła?
Ile było w teleturnieju? To znaczy w serialu?
10 minut. 10 minut mieli.
10.
10, tak? No dobra. Do zobaczenia za 10 minut lecimy.
Kto odlicza?
Poczekajcie, ja puszczę stoper.
Ja muszę patrzeć jak wy to robicie, bo wy oglądaliście.
Ja też popatrzę sobie właśnie.
No.
Dobra, jesteście gotowi?
No.
Trzy,
Nie wiem jak to robić.
10 minut. To nie jest kto pierwszy.
cztery, start.
To nie jest kto pierwszy, tak?
Ja na razie testuję. Pamię...
No dokładność jest raczej ważniejsza.
Boję się, że to się popsuje, co nie?
Hmm.
Pączek już ten.
Kurwa.
Yy,
Ty, ale
Ale ty
przegrałeś.
dobrze.
zginąłeś.
Przegrałeś.
Ty, nie.
Nie?
Ty nie wiem, musi war być, ale zo... Ty zobacz, war.
A co jak ja zaryzykuję i zrobię to co ty?
Ty jest dobrze.
Ej, niedobre zbyt to.
Nie no, spalona ciała.
Patrz, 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 patrz!
Przegrałeś?
Nie, wygram.
Nie.
Tak?
Ale tu nie na czas gramy.
Ale ja nie gram na czas, ja po prostu jestem kurwa kotem w
Ty działa.
Chcesz pierwszy od nas?
chuj. Po prostu jestem kurwa kotem.
A można zjadać? Ej, można zjadać?
Po prostu jestem kurwa.
Kurwa!
Ej, jakie, jakie są zasady? Można to zębami?
Musisz po prostu wyciąć ten kształt i nie naruszyć go.
Bez zasad.
Bez.
Kurwa ty! Dojadę was, kurwy! Koniec.
Ale po co ty się spieszysz? Masz 10 minut.
Ja też, ja będę drugi w chuj.
Przecież, ale to nie gramy na miejsca, przecież ja się nie spieszę w ogóle.
Koniec?
Nie gramy na miejsca, ja
O,
No
pierdolę.
zjebałem.
koniec, kurwa, skąd wygrałem?
Ty, zjebałem.
Nie ma, nie ma zwycięstwa.
Ty, wygrałem.
Ale dobra jest ta technika.
Przecież,
Tak równo ci odeszło?
Dobra jest ta technika, tylko...
Czaisz, naplu, naplułem na ciastko i wygrałem.
przecież zasady były takie, że nie gramy na miejsca.
A jaki ty masz kształt?
Tref.
Tylko po prostu 10 minut.
A jeszcze masz ścianki, kurwa. To musi być równo.
On nie ogarnia. Owca i kurwa ogar.
Dobrze, będziesz miał, kurwa, ścianki.
Trochę ujebałem, ale...
Kurwa ma być ide idealnie ma być odcięte, a wy gracie na czas jak...
Dobra, d- będzie.
Po co gracie na czas?
No dobra, ale czas też coś da chyba,
Niedobre.
No co, nic nie da, masz na to 10 minut i tyle.
nie? W ostat...
No jakie ścianki? Ej, niech ktoś to zweryfikuje, zobaczcie, no.
Jak dla mnie ty wygrałeś w chuj.
No gdzie ścianki?
Oni pierdolą, bo są słabi.
Przecież my nie gramy na czas.
No kurwa.
Ja zapytałem się na początku.
Weź daj tego w kominiarze, niech tu podejdzie, no.
Saker, na początku się pytałem, czy chodzi o to, kto pierwszy.
Ej, zobaczcie, czy...
Nie chodzi o to.
Ale, ale też.
Zobaczcie, czy, czy ja wygrałem, czy nie. Bo ja się boję, że zacznę psuć ten kształt.
Ale... Nie no masz, normalnie.
Boję się.
Uważaj, to jest w mojej ślinie.
No powinieneś tu,
Toksyczne.
No.
tu przy tym dzióbku tu i tu trochę.
No.
Na pewno on nie ma idealnie. No gdzie kurwa w minutę by zrobił?
Jakbyś był, jakbyś był w serialu, to by cię odjebali za to.
No.
No pierdolicie.
No nie.
No tak.
Wy nie rozumiecie, że to ma być idealnie odcięte.
Ja nie żyję.
Nie rozumiecie tego?
Jedno mi pękło, ty, ale początek miałem taki, że myślałem, kurwa, że jestem urodzony do tego.
Kurwa.
Jakbyś grał o życie, to byś się tak nie spieszył.
Zginąłem.
Kurde.
Myśleli, że się zesram. Ja się bym prędzej zesrał z nudy tutaj.
No, Robur też zginął, to git.
Ja serio to traktowałem poważnie.
A ja nie?
No też.
No.
Kurwa, no jest walczysz o życie i, i przegrywasz i chuj.
No i chuj. Takie życie. W sensie już właśnie nie.
Kurwa, miałem tajną broń, ale nie chciałem jej używać jeszcze.
Poka.
Zobaczyć, czy to by się sprawdziło w ogóle. Ale rzeźba. Oj, ciężko. No ja już nie żyję i tak.
O war już może majtki zakładać.
Ale kruche jest bardzo.
No. Dobra, proszę o, po, pon, o ponowne sprawdzenie waru wszechmogącego.
Jeszcze tu kawałek taki można ci zaliczyć.
No.
To już nie, mu, nie musi szanowny war siadać. Przeżyłem?
No, zaliczam, zaliczamy, no.
Ale cieszę się.
Że z Roburem wygrałeś, co na tak...
Kurwa. Co, i nie miałem wcale najprostszego wzorku też.
Ale łatwo mi pękło.
No. Jak dla mnie to chyba najtrudniejszy, bo bardzo owalne. Jak są proste linie, to łatwiej, żeby odłamać, nie?
Próbowałeś?
Takie spalone trochę.
Jak u mnie.
Spalone, no. No nic, no. Przeżyłem. Jako jedyny.
No jak kurwa, ja robię,
Jeszcze Pączek walczy.
A, no tak, no i ale, ale tobie zaraz pęknie.
przecież ja robię bardzo do, dokładnie.
Ta gwiazdka nie była łatwa jednak.
Ale dwie? Dwie pierwsze po profesorsku przyjebałem. I już myślałem, że wiesz.
Ogólnie w serialu nie robili tak,
Ja ciężkie, bo ostre.
Ta.
bo ja plułem na to ciastko, a oni w serialu, w serialu to lizali. Ale przecież więcej, bardziej rozmiękczysz plując na to. I ciekawe, czy nie pluli na to. A, sorry Bartek, kurwa.
Mnie to tam chuj, nie?
A, i saker.
Zapalniczka już widzę, kurwa, coś za...
No dobra, już chuj, nie? Ale
Ogólnie to możemy czwarty odcinek od razu zrobić.
No, serio.
e, pewnie nie pluli na to, bo by to źle wyglądało w kamerze, w serialu i nie chcieli aż tak tego lizali.
Lizali, no jak ja, ale to... Kurde, gwiazdka łatwo pękała, ona jeszcze cienka była.
A w jaki dzień to leci?
Dwie i pół minuty masz.
No i przeżyłeś, ładnie.
Nie no, nie jest idealnie, ale jeszcze bym dopracował.
No ale jest git.
Weź mi
Przechodzi...
Ale on, oni tam takie zaliczają.
wyszli.
Wyślę, wyślę.
Przechodzisz dalej, serio.
Teraz.
Dobra. Pokaż jakie masz. Masz uszczerbione. Wygrałem.
Ale przeżyliśmy we dwójkę, nie?
Ty, serio ma uszczerbione.
Gdzie uszczerbione?
To miało być idealnie.
Tutaj.
Ma ujebaną.
Niech bar weryfikuje, no.
Ale to...
Śmierć.
Zobacz od boku.
No jak?
No pokaż foremkę, a zobacz na jego ten.
A to nie było tak, że ty później to ugryzłeś?
Z tej perspektywy dob- dobrze to wygląda, nie wiem.
No, no chyba, że ugryzł.
Robur, jak to?
Mi się wydawało, że ugryzłeś to.
Weź Robur powiedz, masz tutaj te.
Jak to ocenić, Robur?
Nie no, oderwane jest.
Ser... Co jest oderwane?
No przecież jak Robur by tak niedo, niedokładnie jakbyś
No patrz z tej strony.
No.
tak robił, to byś sobie nie zaliczył przecież.
A patrz tak od dołu widać.
Co jest oderwane?
Nie no, uszczerbione w chuj.
No normalnie jest o tak, o tak
Nie zaliczamy?
Kulka.
ucięte.
Nie zaliczamy.
Przecież ta stopka jest prostokątna, a ty masz ją okrągłą.
Też chciałbym przeżyć, serio.
Daj foremkę, daj foremkę.
I tu.
Myślałem, że mi się uda.
Jest ta foremka.
Nawet nie widziałem.
Czaisz, jakie ciężkie? Weź tak wczuj się w to, że musisz grać o życie. Masakra.
Foremki.
No ja bym zaliczył, no ale...
są.
No nie, nie.
Nie dzisiaj.
Trudno.
To już szwindel byłby.
Trudno, nic się nie stało. Przegrałem, nic się nie stało.
Po prostu umierasz, nic się nie stało.
Nie wyciągajmy wniosków.
Tak.
Ale zobaczcie jak to jest, że razem byśmy przeżyli, a jednak przyjebałem się, żebym tylko ja przeżył.
No.
To jest y, e, ogólnie zastanawiająca cecha naszego gatunku, nie?
Że co?
Że, chcia, że już i tak obaj wygraliśmy, a i tak chciałem cię wjebać.
No, nadawałbyś się do...
Y, po trupach. Po trupach do celu.
Nadawałbyś się do... Do tego naboru Squid Game.
No. Może zagramy kiedyś na poważnie.
To jeszcze długi musisz.
Nie mamy licencji na broń.
Jeszcze musisz się w długi wpierdolić.
Dobra, to napiszcie, czy chcemy, żebyśmy, <laughs> czy chcecie, żebyśmy zagrali na serio. Cała firma.
To co, bez pożegnania?
Nie żyjemy.
No Pączek wyszedł klasycznie.
My nie żyjemy.
Jedyny co przeżył wyszedł, więc.